Już. Dziś chcę przedstawić ciekawe zadanie, szkotkę. Szkotka była już rozwiązywana, czyli chodzi o to, że podane są części wyrazów dłuższego wyrazu. I na podstawie tych części trzeba znaleźć wyraz ten dłuższy. A ta różni się od poprzednich tym, że te podane wyrazy, te krótsze, napisane są specjalnie z błędem, dlatego szkotka z bykami. Wuj przez ukreskowane jest, ale normalnie wuj jako członek rodziny piszemy przez u zwykłe. Z tego wynika, że jednak istnieje dłuższy wyraz, który będzie zawierał dokładnie wuj. Na razie nie wiemy, jaki to wyraz, ale ja proponuję od tych takich najkrótszych zacząć. Przykładowo mam jedynkę. Ruch. No oczywiście nie ma takiego wyrazu, ruch, bo to jest błąd. Będzie po prostu musiało być napisane ruch przez CH. Ale znajdziemy taki wyraz, który dokładnie będzie zawierał ten tak napisany ruch. Jest to po prostu druh. Dawny na przykład aparat fotograficzny był druh. Czyli mamy tu wpisane taki, jaki jest tutaj. Takim krótszym wyrazem, na przykład 15 będzie, jest łuk przez ukreskowane. Normalnie pisałoby się łuk przez u zwykłe, ale trzeba znaleźć wyraz, który będzie zawierał dokładnie tak napisany łuk. No, pięcioliterowy, 2, 4, widzimy tutaj 15, 6 liter. No, łuk to może być po prostu w wyrazie włókno. Mamy łuk dokładnie jak tu napisane. Takim krótszym wyrazem jeszcze jest tutaj przykładowo 17. 17 mamy obóz. Normalnie obóz pisalibyśmy przez ukreskowane. Zatem szukamy wyrazu, który będzie dokładnie napisany z takim wyrazem obóz. No, najprostszy wyraz byłby po prostu kobuz albo łobuz. No, ponieważ tu już było eł, to może tutaj drugie eł też już nie będzie. Może ten ptak kobuz jest taki. Kobuz. Mamy obóz. No to spróbujmy 18 pionowo. Ból.
<clears throat> Ból przez ukreskowane byśmy pisali. Jeżeli mamy tak jak ten, to czyli po prostu tu musi już być ból. I takim wyrazem jest też na przykład bulik. Próbujmy ten wyraz 12 znaleźć. Jest łóżka. Łóżka przez ukreskowane byśmy pisali, ale zobaczmy, że tu jest E, czyli od litery E dokładnie musi tutaj być łóżka. No i trzeba dopisać dwie litery. No na przykład mała kałuża to będzie kałużka. Dalej, próbujmy z tych krótszych jeszcze wyrazów. To wróćmy do tego pierwszego. Jeżeli mamy wuj pisane przez ukreskowane, to tu musi być wuj. No to dosłownie byłaby to dwójka. No, próbujmy w takim razie może dwa znaleźć. Tu mamy kąt. No, kąt przez, normalnie pisalibyśmy przez on, ale ma być kąt, to i w naszym wyrazie musi być tu kąt. No, może być kontuar, może być kontakt, może kontakt. Piszemy. Tu jest krótki wyraz, 11, wuj, 11. <clears throat> Wuj ponownie, tak jak przedtem było też uzwykłe, czyli musi tu być wuj. Zaraz, wuj, nie, przepraszam, jedynka, 11 tu miał być. Wójt, wójt będzie. A teraz 14. Ul przez ukreskowane. Oczywiście byłoby pisane U przez U zwykłe, ul. Ale jakiś musimy znaleźć wyraz, który będzie zawierał ul pisany przez ukreskowane. No to takie małe pole, poletko albo pulko i zachowany jest ten zapis przez U kreskowany, pulko. Z tych krótszych wyrazów jeszcze zobaczmy tu 19. Mamy ród. Rody, ród byłoby przez ukreskowane, a tak zapisany ród, no to musi być ród. No co dopiszemy jeszcze? No może być rudera.
No z tych krótszych wyrazów to właściwie już wszystkie. Teraz by trzeba było kombinować, żeby znaleźć te pozostałe. 6 pionowo. Znowu mamy <clears throat> ul przez U kreskowane, a tu <clears throat> ul byłoby przez U zwykłe. Skoro mamy ul przez U kreskowane, to może być tutaj królowa, może k, r, ul, ul. Tu mamy ten ul, czyli byłoby królowa. No to łatwiej będzie nam teraz znaleźć ten wyraz 4 poziomu. Ród. <clears throat> Ród, rody pisane było przez U kreskowane, czyli tu jest, mamy U zwykłe, czyli tu w tym miejscu będzie ród. No i już teraz tu mamy jeszcze litery N i K. Co tu dołożyć, żeby powstał jakiś wyraz zawierający tak pisany ród? No może brudownik. Brudownik. No, zobaczmy teraz może pionowo 3. Wędka. Wędka, pisalibyśmy E i przez D. A wędka, końcówka widać, że będzie wędka, W, N, T, K, A. Czyli tu byłoby wędka. Tak zapisane, jak tutaj mamy wędka. Mamy drugą literę B i później brakuje nam trzech liter i końcówka jest wędka. No to co przed literą B jakaś samogłoska by musiała być ab, ob, ub, ab. Może absolwentka. Ab, sol, wędka. No, zobaczmy teraz tak. Może 7 spróbujmy. Tabu. Tabu pisalibyśmy przez U zwykłe. Tutaj mamy U, to w takim razie tabu jest w tym miejscu. Coś by trzeba było dodać dwie litery wcześniej i trzy litery do końcówki. Tabu. Co by można było dodać, żeby ten wyraz zawierał tak pisane tabu? No może sztabówka. Sztabu, W, K, A. Sztabówka. No to próbujmy może ósemkę pionową. Mamy lach. Lach pisalibyśmy przez CH, ale Lach może być, musi być wpisane tutaj lach, a może podwójne być lach. Może tu być jeszcze końcówka w ten sposób pisane. Co to za wyraz mógłby być? Początek mamy A, tu mamy T, tu mamy lach, albo jedno, albo dwa L, końcówka ach. Co by tu można było dopisać? Jaki wyraz znaleźć? No, muzułmański przywódca Iranu, Ajatollah. Ajatollah. I mamy wyraz z tym zawartym lach przez H zwykłe. No, próbujmy coś dalej znaleźć. Może tu jeszcze 21. Sól przez U zwykłe, normalnie byłoby przekreskowane. Sól, K, sól, może krasula. Tu mamy sól według tej zapisu, krasula. No to próbujmy, a może tu teraz 14. Żer przez RZ. Normalnie pisalibyśmy przez Z z kropką, czyli 14 musi być żer. No, żeby tu się kończyło na to R, to by musiał być Ż, E, R. No to teraz mamy już tak, przer, no to łatwo się domyślić, że to będzie po prostu przerwa. No, szukajmy następnych wyrazów. Próbujmy 20. Czyże, czyże, czyż jako ptak piszemy przez Z z kropką, ale tu musi być czyże. Gdzieś w tym wyrazie mamy początek L, końcówkę mamy A i musi być czyże, L, czyże, może liczy rzepa, li, czy, liczy, rzepa. Mamy czyże dokładnie w tym miejscu, czyże, liczy rzepa. No, najdłuższy wyraz tutaj 9. 9 mamy lew. No, nie za dużo tego. Może jeszcze nas coś jeszcze doda. Może dziesiątkę nam jednak doda. Rząd. Pisalibyśmy rząd przez D, a nie przez rząd. Mamy tutaj rząd, końcówka Z, to może rząd.
Może to w tym miejscu ten rząd będzie. Czyli mielibyśmy tutaj jednej litery dopisać trzeba, później W, rząd i na O się kończy może rządko, drugie W. No, łatwo się już domyślić, że to będzie zwierzątko. I mamy ten wyraz rząd w takim zapisie, jak tutaj pod dziesiątką. No to próbujmy teraz wyraz piąty. Oszcze. Oszcze. No, może to być ostrze, powinno być zapisane, ale jeśli ma być to szcze, jest początek O, mamy to Z, czyli ten wyraz w całości trzeba wpisać tutaj osz, cze. No i co jeszcze? No, oszczepnik może być, oszczepnik, nie może oszcze, a może oszczerstwo, osz, czy e, r, s, t, w, o. Oszcze, r, s, t, w, o. Oszczerstwo. No, zobaczmy wobec tego teraz, żeby otrzymać jeszcze więcej liter w tym najdłuższym wyrazie, to próbujmy albo ten znaleźć, albo ten 12. Konsek. No, widać, że mamy nakazać, że tu byłoby konsek przez on pisane, a w tym wypadku musi być konsek i to ten cały wyraz tu musimy wpisać. Konsek. Konsek. Teraz mamy R i końcówka A. Konsekracja może, racja. Konsekracja. No to teraz trzynastkę spróbujmy wpisać, poszukać. Nóżka. Nóżka pisalibyśmy przez ukreskowane i rzecz od nogi, nóżka. Ale to jest nóżka. To tutaj widać, że mamy końcówkę, tu musi być nóżka. Zaczyna się na C. C i nóżka. Może czarnuszka. Czarnuszka. No to wobec tego weźmy 16. Ryż. No to widać, że ryż musimy, normalnie pisalibyśmy przez Z z kropką, a tu musimy w takiej postaci, jak tu podane jest, czy tu w tym miejscu musimy wpisać ryż. Tu mamy tak, dwóch liter nie ma, W, tu mamy jednej, brakuje nam litery i tu brakuje nam jednej litery. Jakiś tu musiałby być wyraz. Jest takie, w krzyżówkach już często występuje Dorobkiewicz, jakiś Dusigrosz, czy Liczygrosz, czy Nowobogacki i to się mówi Noworyż.
Nuworyż, wobec tego kobieta będzie nuworyżka. Mamy ryż, dokładnie jak tej. No to pozostał nam ten wyraz 9 pionowo, lew. No ten lew można by było wpisać tutaj, normalnie pisalibyśmy przez W. Ten lew pasowałby tu, ale ten lew może pasować i tutaj. Jak tutaj będzie lefe, nie za wiele dalej by to może było, ale jak wpiszemy tutaj lew, no to mamy już, brakuje nam tylko jednej litery, a tu mamy elefon i Z, C, C jakaś. Nie telefoniczka, nie telefonistka, więc telefonizacja. Telefonizacja. Jak widać, mamy wpisane wszystkie wyrazy w takiej postaci, jak podane są tutaj z tymi błędami. Stąd właśnie nazwa tej szkotki, szkotka z bykami, czyli z tymi błędami. Otrzymamy rozwiązanie jeszcze. W, U, W, gdzie dalej jeszcze? U, gdzie mamy jeszcze W, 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 U, U, Z, E, L, E, U, A, W, W, U, W, U, Z, E, L, W, W, Z, L. No, na stadionach używane przez kibiców. Zatem mamy rozwiązaną szkotkę z bykami. Dziękuję.